Dzisiaj nagrywamy taką grę, w której z tej tamtej jaskini, z tej będą wychodzić potwory, a my będziemy ustawiać bronię, żeby one nie mogły przejść do tej naszej czerwonej kropeczki, którą tam widzicie tutaj obok mnie. Klikamy sobie teraz przedmioty. Mamy ściana. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo myślę, że na pewno wbijemy do końca roku właśnie te 40 subów, bo nie wiem, skąd mi przyszło aż 6 subów z ostatniego odcinka. Pułapki. Mamy drugi etap. Teraz bijemy drugi etap. Nasza ta maszynka bije ich. O, patrzcie, jaką oni mają minę. Uwaga, o. Teraz tak. Ulepszamy to. I walka. Myślę, że to wygramy. No, tu też można robić rebirthy, to jest bardzo fajna gra. Tutaj możemy coś odebrać. 350 kasy możemy odebrać. Patrzcie, widzowie, zrobimy taki myczek. Weźmiemy to, skasujemy i postawimy tutaj no, taką nowiutką broń. I tutaj obok zamiast tego... Oj, czekajcie, bo mi coś się włączyło. I zamiast tej ściany położymy sobie właśnie to i weźmiemy przedmioty. Zrobimy tutaj takie coś. Ok. Myślę, że na razie będzie git. Ciekawe, czy wygramy. Mam nadzieję, że tak, bo teraz zrobiliśmy sobie bardzo dobre ustawienie, moim zdaniem. Jak na czwartą falę. Jak na czwarty etap. No, mam nadzieję, że to też wygramy. Myślę, że wygramy. Jest, let's go. Więc tak, weźmiemy sobie jeszcze pułapki. Postawimy tutaj pułapkę. Tutaj pułapkę. Poulepszamy sobie je. Troszeczkę mam dzisiaj jakieś lagi. Lagensony. Ok. Ale mają jedną gwiazdkę. Ulepszymy sobie jeszcze te. Już więcej nie możemy. No to co, lecimy z piątą falą.
Wbijajcie na kanał Milek437. On też próbuje wbić 20 subów. Wbijcie mu 20 subów. Myślę, że będzie mu przyjemnie. Wpadajcie też do Mikiego Fortnite 416, bo na 30 subów robi nutkę. Też tam będę, tylko że ja będę w kominiarce, bo ja nie pokazuję twarzy. Też, o, nie było widać tego, nie wiem dlaczego. Lagi, tak jak mówiłem. No, ten. Będziemy sobie tutaj ten. O tym teledysku to ja też tam będę, ja będę w kominiarce, bo ja nie pokazuję twarzy. Wbijajcie na całkiem nowy kanał, bo z tego co wiecie, z jednego mojego odcinka jest taki odcinek na moim kanale pod tytułem Odcinek siostrą jej. I ta siostra moja otwiera swój kanał na YouTubie, więc zostawcie też jej łapkę w górę i subskrypcję. Ja wam powiem, jak ona się nazywa. Uwaga, duże H, A, N, I, U, S, I, A, 5. Bez przeliterowania, po prostu Haniusia 5, tylko że H z dużej litery. Ulepszymy sobie te wszystkie pułapki na maksa. Siup. Ukończony. Dziewiąty etap. Z tego co wiem, chyba na 15 będą nowe potworki, które się nazywają zombiaki. Chyba każdy zna zombiaki jakieś, takie ten, różny ten. Tu kosztuje 100 ulepszenie. I tutaj 400. I weźmiemy sobie to ulepszenie, w sensie prawie 400, ogólnie mamy 400 kasy. No. Możecie wbijać na te kanały, które powiedziałem. Oj, czekajcie, dobra. No, robimy sobie 10. falę. Mam nadzieję, że dzisiaj dojdziemy do jakiejś maksymalnie 30. Patrzcie, jak tutaj strzał dużo leci. I teraz mam już ulepszone do maksa. Jeszcze to ulepszymy. I chyba przegramy to w tą falę. A nie, wygraliśmy. Jeszcze trochę uzbieramy i sobie weźmiemy jakieś lepsze rzeczy. Więc widzimy się, jak będzie już ten 11, nie 11, tylko 15 poziom. Nie widzę pomyłka, one są już na 11.
I zrobimy tak, taki myczek. To usuniemy. Postawimy to. I postawimy drugie takie coś. Tylko że to będzie to... Nie, nie, nie. Zrobimy tak. To usuniemy. To przesuniemy. Ok. To mamy 500. Dobra, ulepszymy to. I go. Myślę, że teraz wygramy. Siup. Siup, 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 siup. Dobrze, dobrze. Oj, trochę słabo nam idzie. Prawie. Teraz pytanie, co trzeba ulepszyć? Tak, robimy taki jeden myczek, widzowie, bo ja taką mam taktykę, bo ja już to grałem ogólnie. I ja mam taką taktykę, żeby to niech tutaj będzie, to będzie tak szybciej trochę robiło. Albo czekajcie, bo stać nas na to, co nie? Weźmiemy sobie pułapki i postawimy to tutaj się postawi taki myczek. Przedmioty. Tu postawimy ściankę. I tutaj postawimy za 1000 taką oto właśnie trapa. W sensie pułapeczkę. Myślę, że teraz jeszcze nie wygramy, ale zrobimy to tylko po to, żeby wygrać. W sensie, żeby pozbierać sobie trochę kasy, żeby tutaj zrobić ten pas dłuższy. No, już przegraliśmy. Teraz tak, bierzemy główne bronie. I to będzie tutaj nam naparzało. No, myślę, że ten stage teraz też nie wygramy. Tylko to też pod kasę, żeby sobie tutaj, wiecie, taki rządek zrobić, taką gąsieniczkę, takiego węża zrobimy. A ten już tutaj z 4 HP już tutaj przejdzie. Niech już przejdzie. Nawet no nie ma z tym żadnego problemu. Siup. Siup. I teraz powinno być trochę lepiej. Ulepszymy sobie to. Ulepszymy sobie to. I ulepszymy sobie to. Ok. Myślę, że teraz powinniśmy dać radę.
Mi się tak wydaje, że damy radę. Czy nie? Nie daliśmy rady, 10 HP miał ten zombiaczek. Kurczę, szkoda. Ale dobra, bo teraz już na pewno przegrają. Bo robimy takie coś. Siup. I siup. I tak jesteśmy. I teraz mamy tak. Mamy już 11 etap. I teraz już na 100% wygramy. No. Jeszcze sobie to poulepszam. Te, które przed chwilą postawiłem. Siup. I siup. I mam wszystko mamy wszystko poulepszane. Dobrze. Teraz tak. To postawiliśmy tak w sumie trochę bez sensu. I to postawimy, moi drodzy, postawimy to tutaj. I to będziemy sobie ulepszać, żeby to miało większy zasięg łapania. Myślę, że to zaraz sobie przestawimy zamiast tej ścianki. To będzie chyba w sumie lepsze rozwiązanie. Tak myślę. Tak mi się wydaje. Jakby co, to możecie napisać w komentarzu, jak się nazywacie. Ja się nazywam, w prawym górnym rogu tutaj macie Kainiago 2013. I jak napiszecie w komentarzu, jak się nazywacie, to ja was przyjmę do znajomych i będziecie mogli ze mną grać. Więc myślę, że będzie fajnie. Może zagramy w jakąś grę z widzami. Teraz sobie ulepszymy tą oto broń, tą pułapkę. I idziemy z 13 falą. Teraz już są te większe zombiaczki. W sensie są te zombiaczki, tylko zombiaczki. W sensie to ta broń ich rozwala. Obija ich, a te dwie, co tutaj stoją, dobijają je, ale chyba teraz nie damy rady wygrać niestety. Chyba że ta jeszcze dobije. Ta kusza. Jest, dobyliśmy. Nie musimy w sumie przesuwać tej kuszy tamtej, tylko postawimy nową kuszę. Czy się tak nazywa kusza? Chyba tak. A ja mam 15% widzowie, więc odcinek nie ma nie... A nie, dobra, będzie jakiś 20-minutowy na pewno będzie. Siup. Oj. Siup. Sobie ulepszę na maksa, co? Siup. Siup.
Od razu sobie klikamy na 15 falę, żeby nam się robiła 15 fala. Ojojoj, pomyliło mi się, bo na 15 są szkielety, które mają 100 HP. Trochę dużo, ale myślę, że zbijemy ich. Tak myślę. Tutaj ta oto piękna broń. Teraz zadaje 4 obrażenia, a ta zadaje 2 obrażenia? Co? A dobra, nieważne. Polepszamy sobie teraz te bronie na maksa. Te wszystkie. Też trzeba zbierać 300 kasy. Myślę, że tą falę też wygramy. Tak jak wygraliśmy tamtą. Teraz mamy też ulepszone bronie, więc też nam łatwiej pójdzie. Ciekawe, czy nam się uda. Uda nam się, musi się nam udać. On ma tak mało HP. Let's go. Na razie chyba nic nie będziemy robić jeszcze. I myślę, że na 20 falę po prostu skończymy odcinek, więc widzimy się na 20 fali. Dobra, dobra widzowie, nie udało mi się uzbierać o 8 20 etapu, bo po prostu było za trudno, uzbierało nam się 3000 kasy, a my będziemy kończyć ten odcinek. Wbijajcie na kanał mojej siostry Haniusia5, więc my się żegnamy, nie będę tu nic robił bez was, jeszcze sobie, no. Więc widzimy się w następnym odcinku. Narka.